Witajcie, w tym filmie sprawdzę, czy za pomocą takiego narzędzia można wylutować taki oto element. Należy ustawić odpowiednią temperaturę i poczekać, aż cyna zacznie się topić. Nie jest łatwo, ale myślę, że powinno się udać. Element udało się wylutować, ale niestety karkas został lekko uszkodzony. To tyle, jeśli chodzi o ten film. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapki w górę, komentarze mile widziane.